Egipcjanie mierzą czas z pomocą słońca. Słońce podróżuje po niebie w tempie piętnastu stopni na godzinę. Cień rzucany przez przedmiot porusza się z podobną prędkością. Tam, gdzie dużo jest, jest dni słonecznych, cień wykorzystywano jako wskazówkę zegara. Najstarszym zegarem działającym w oparciu o to zjawisko był pionowy obelisk. Ta zwężająca się ku górze kolumna, przypominająca londyńską igłę Kleopatry, rzuca wędrujący cień o różnej długości, zależnie od pory dnia, od tego, jak wysoko wisi słońce na niebie. Egipcjanie stosowali również małe, przenośne zegary słoneczne. Miały one kształt litery T, wygiętej w pobliżu poprzecznej belki w górę pod kątem prostym. Dzięki tej formie cień padał na dłuższą belkę zegara, którą rankiem układano na ziemi, na, na ziemi skierowaną dokładnie na zachód. W południe odwracano zegar w przeciwnym kierunku, na wschód. Na dłuższej belce znajdowało się pięć oznaczeń rozmieszczonych w różnych odstępach. Jedno, znajdujące się dokładnie pod pionowym, T, wskazywało, gdzie cień powinien się znaleźć w samo południe. Kolejne oznaczenia odpowiadały pięciu godzinom między południem a zachodem słońca, albo wschodem słońca a południem, jeśli zegara używano rano. Egipcjanie dzielili okres, kiedy słońce znajdowało się nad horyzontem, na dziesięć godzin i doliczali dwie dodatkowe godziny na świt i zmierzch. Noc również dzielili na dwanaście godzin, co, da, co dawało w sumie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Posługiwanie się zegarem słonecznym wymagało od Egipcjan dobrej orientacji w stronach świata. Północ, południe, wschód i zachód miały dla nich ogromne znaczenie, czego dowodem są ściany piramid zwrócone dokładnie w tych kierunkach.